Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem! Halo! Dzisiaj troszeczkę bardziej żywy jestem. Halo, halo, dzień dobry, cześć, witajcie wszystkie trzy osoby, które oglądają Heroesy czwarte na tym kanale. Eee, lecimy dalej z Heroesami czwartymi. Coś nie wiem, czy kamerka jest dobrze, czy wszystko jest dobrze. Tak było zawsze, po tej stronie była kamerka? Tu o, a nie tu o? Nie wiem, już mi się popierdzieliło w ogóle, bo coś mi to jest... Coś mi to dzisiaj śmierdzi, słuchajcie, coś mi tutaj śmierdzi. Czekajcie, tylko dostałem ważną eee, wiadomość. Dobra, okej. Eee, never mind. Eee, gramy dalej, rżniemy w Heroesy i podchodzimy sobie tutaj przeczytać, bo tutaj stanęliśmy wcześniej. Przed nami wznosiła się kolejna wieża wyroczni, lecz jej drzwi były zamknięte na głucho. Gdy Proeto spróbował je wyważyć, usłyszeliśmy wszyscy bezcielesny głos odbijający się echem w całej grocie. Przejść mogą tylko dwaj, którzy są jednym. Tylko człowiek imieniem Lysander oraz anioł Teaeton. Wtedy po raz pierwszy, a, wtedy po raz pierwszy zaświeciła we mnie nadzieja, że dusza mego pana nadal żyje. Aha, czyli ja coś tutaj kompletnie źle <laughs> zaakcentowałem. Trudno, dzień dobry, zostawcie łapkę w górę. Eee, <laughs> dzisiaj humor dopisuje, a późno siadam do nagrywania, także też inaczej. Dobra, przejdźmy sobie przez ten teleporcik, e, bo on nas prowadzi tam na górę, nie? O, coś jebłem. Eee, eee, sorry, jeszcze rzeczy ze studiami związane, bo tak, zaczynam studia, drugi kierunek, dzień dobry w ogóle już, już tutaj pan magister, Jupiter Magister rozpoczyna kolejne studia, więc będzie, będzie na pewno szampańsko fajnie, będę wam mógł opowiadać o tym, jak się znowu uczę. Człowiek całe życie się uczy, słuchajcie, człowiek całe życie się uczy, ja będę mieć czterdzieści lat i będę kurwa wieczny student, nie? Więc fantastycznie, dobra, klepiemy się z wami gnoje. Nie powinniście być la, raczej dla nas e, zbyt trudni do naklepania. E, ty masz, masz grupowego blessa, ale masz też modlitwę, to rzuć nam tutaj modlitwę. E, no właśnie, no właśnie, siekaj tam. Za dwudziestu pięciu fantastycznie walisz, nie? Ładuj tutaj jeszcze dwójeczkę, fajnie. No i tutaj mi daj blesika teraz na wszystkich. Fantastycznie. Dobra, no regeneruj ta się, regeneruj ta się, mnie to tam nie boli absolutnie. No pięknie. Zdefuj sobie nawet, zwejtuj po raz kolejny. Co tu jeszcze możemy sobie zarzucić? Co? Radość jakąś? Grupowy zapał? To tam zwiększa moralki, nie? No to w gruncie rzeczy tego jakoś bardzo nie potrzebuję. To rzuć mi tutaj te, te o gówno. Ładuj teraz tego, za trzynaście, za trzynaście, fantastycznie, ale ty łupiesz już, nie? pięćdziesiąt sześć, fenomenalnie. Dobra, już jeden jest zbity do zera. E, no bo już, już go tutaj z nami nie ma, nie? Niestety. E, no dobra, no daj ten grupowy zapał, bo, bo w sumie why not? Ty masz mało many, kim ty jesteś? Ma, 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 Mauren, ty już masz w ogóle dwudziesty level, więc naprawdę bardzo ładnie. E, ty masz teraz dwa ruchy, dobra, wbijaj w niego, zobaczymy ile mu zadasz. Dwójka was padła, dobra, to nie jest nic super wow, ale okej. Powiedzmy, że musimy to przeżyć, nie? I tyle.
Cofnij się. Już tam się z nimi nie bij, bo oni będą groźni teraz. No chyba, że siekniemy tak siedemdziesiątkę, tak jak teraz, nie? To, to jest absolutnie przyjemne. Wow, nawet wy po piątce bijecie, nie? Więc to też już jest fajne. Lysandera jeszcze nie wbijacie. No i git. Porobieni. E, bez większych strat. Okej, dwóch krzyżowców zawsze troszeczkę boli. Bo można by ich nie tracić w ogóle. No ale spoko. Jeden się jeszcze wskrzesi, więc powiedzmy, że mamy o połowę e, zmniejszony ten. Walka wręcz. Może ci się to przydać w gruncie rzeczy. To by też się, ale magia życia... Magia życia, magia życia. Dobra, i gdzie przejdziemy tędy, tą mordą? Okej. Jest to ciekawe. Czy to jest puszka Pandory? Tak, to jest puszka Pandory. Ej, zajebiście, kocham puszki Pandory. To może być jakiś demosmok czy coś takiego, nie? Dawaj, zapisujemy rozgrywkę. Eee, I wbijamy się po nią. U! <clears throat> Lysander wyciągnął dłonie, by wydostać się z magicznego więzienia, lecz to Taetlon je otworzył. Płomienie uniosły się aż do nieba, przewracając Lysandera na ziemię. Gdy tak spoczywał nieruchomo, płomienie nagle opadły, zaś uwolniony anioł rozpostarł skrzydła. Rzuciłem się ku memu panu i położyłem jego głowę na mych kolanach. Romantycznie. Wyraz dezorientacji i wyczerpania na jego twarzy dowodził, że do ciała powróciła dusza. Krzyknąłem, by przyniesiono wody. W takiej sytuacji nie ma nic lepszego niż łyk czegoś mocniejszego. Ukoi nerwy i uśmierzy ból, powiedział Proeto, wręczając mi jedną ze swych tajemniczych buteleczek. Pomysł był doskonały. Hm. Chwilę potem twarz Lysandera zaczęła nabierać koloru, on zaś otworzył oczy. Spojrzał najpierw na mnie, potem na Proeta. Chwilę później wylądował obok nas Tae Etelon. Co z nim? Zapytał anioł. Dojdę do siebie, odrzekł Lysander. A co z tobą? Tae Etelon pochylił się i ucałował o, mego pana w czoło, w czółko. Jesteśmy przyjaciółmi na wieki. Chodź, pomogę ci odnaleźć wyrocznię. Pracy było co niemiara, lecz nie, mia- nie chciałem opuszczać mego pana. Proeto zauważył me wahanie i położył mi dłoń na ramieniu. Dalej, przysposób wojo... wojsko do, wal- do drogi. Zaopiekujemy się nim z Adamusem, powiedział. W końcu jesteśmy kapłanami. Do południa zdążyliśmy wyruszyć w dalszą drogę, szukając wyroczni świtu. Tutaj takie romantyczne te nam się zrobiły, nie? Wątki tutaj, o, tutaj, o, aniołek, buzi w czółko, et cetera. Dobra, chodźmy, pewnie będzie kolejne czytanie teraz. Lysander i anioł wspólnie dotknęli drzwi, a wtedy wieża wyroczni po prostu zniknęła. Przeszedłeś ostatnią próbę, rzekł anioł, kładąc dłoń na ramieniu Lysandera. Okej, i co? Będziemy się z kimś tutaj trzaskać jeszcze na koniec? Fajnie by było jeszcze jakąś tutaj waleczkę stoczyć, ale to taką, wiecie, sensowną waleczkę, nie? Wychodzisz, okej. Z ciemnoty wychodzimy. Dawaj mi expo oczywiście. Kim wy jesteście? Kompania setki, dobra, bo ci berserkerzy są dość szybcy, więc wolę tutaj na nich być przygotowanym z jakimś save'em, nie? Tam byli jeszcze magowie, widziałem. Magowie też nie są najprzyjemniejsi. Dobra, klepnę się z wami. A, okej, dobra, was jest... Ej, mamy anioła teraz! Jak anioła, głos! Cudownie, fantastycznie. Naprawdę fajnie. Ciekawe, czy on może wskrzeszać, nie? Trzeba to zaraz sprawdzić. A czy ja mogę podejrzeć jakoś twoje te?
E, błogosławieństwo, aha, dobra. Ale możesz ten? Możesz wskrzesić. Zajebiaszczo. Dodatkowo anioł ma, jak widzicie, dwieście trzydzieści hapsa, więc on naprawdę, naprawdę e, no jest w stanie tutaj odmieniać rozgrywkę. Jest bardzo szybki z tego, co widzimy. No, brzmi to fajnie, podoba mi się to totalnie, absolutnie i w ogóle. E, jest fajnie. E, więc fajnie. E, daj mi teraz tak, to, to... Modlitwę teraz jak najbardziej. Dobra. I dobra. Eee, w gruncie rzeczy możesz tam wlatywać. Oni ci nie zrobią wiele złego. No właśnie. Ty jeszcze zdefuj to na chwileczkę. Teraz tak, zacznijmy się was tutaj pozbywać. Fajno. Mm. Dobra, no wbijaj, musisz wbić. Najwyżej ci będzie tutaj Archanioł wskrzeszał, nie? Ładuj tam, super. Ładuj tutaj teraz. Eee... Teraz niebiańska zbroja. Dobra. Okej, dwójka mnicha mnie padła, ale to nie ma i tak takiej tragedii. Ładuj w niego. Dobra, spoko. Ty waituj, siekaj. Zwaituj. O, wskrześ go. Cudownie. Zwaituj. No, możesz go bić. Spoko, za siódemkę. No okej, aniołowi to ty nic nie zrobisz, więc na luzaczku dobijamy cię. Fantastycznie, bitwa zrobiona. Cieszę się wielce. Okej, po jednym straty spoko, niech tak będzie. Celność dostaliśmy, no niech tak też będzie. Są kolejni magusowie jacyś. Będziecie strzelać, więc zapiszmy sobie rozgryweczkę w takim razie. Eee, Farem, dzień dobry. Ja bym przesunął was tutaj, dobra, bo będziecie mieli chyba lepszy przelot z tej strony, nie? Eee, no siekaj, na pewno. Super, super. No pięknie. Spróbuj w nich wlecieć, tylko ja nie wiem, jak bardzo nas to zaboli. O ja pierdolę. To bardzo zabolało. To naprawdę bardzo zabolało. To zróbmy sobie tak, zanim to, w takim razie poużywajmy sobie eliksirów na każdego z naszych tutaj kompanów. Eee, tak, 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 tak. Dobra. I jeszcze odporności na ciosy. Chociaż nie wiem, czy to mi coś da, czy to tylko do punktów życia. Dobra, to, to jest fajne. I spróbujemy zrobić tak, żeby Lysander przyjął na siebie pierwszy strzał po prostu, nie? Zamienicie się miejscami tak. Pierwszy strzał, strzał od właśnie niziołków, bo to może być bolesne, jak jest tam siedemset, nie? I zobaczymy, na ile będziemy w stanie Na ile będziemy w stanie się tutaj z tego wybronić, nie? Dawaj mi niebiańską zbroję od razu. Ty mi tutaj daj w takim razie grupowego blesa. No i siekaj w niego. trzydzieści cztery, tylko dobra, to jest ludzik. To jest totalny ludzik w takim razie. Ładuj w niego dalej, super. No i już trzeba zacząć tamtych obijać, bo oni będą... O chuj. Ale dobra, czy ja mogę go wskrzesić aniołem? Powinienem móc, nie? Dawaj, w opór do przodu iść w takim razie. Mogę. Okej, dobra, nie jest, nie jest źle. Tylko teraz, żeby tego anioła nie stracić, nie? Złej tu jeszcze. Wbij się w niziołka. Dobra, pobity. siedemdziesiąt trzy, dobra. Oj, a wy truciznę nakładacie. To jest bardzo niedobre. No ale okej. Eee... Zrób mi zasklepienie rany na niego. Ładuj tam. No już mamy dwóch bohaterów do wskrzeszenia, nie? Siekaj dalej. Nie możesz go wskrzesić. To jest bardzo duży problem dla nas w takim razie. No ale liczę na to, że jakoś się z tym odnajdziemy, nie? No dobra. To była ciężka bitwa. Aha, i chodzimy teraz z nagrobkiem. No dobra, to ona nie będzie dostała po prostu punktów żadnych. To, to też nie jest dobre, słuchajcie. Oj, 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 to też nie jest dobre, no. Są wampiry kolejne zaś. Mhm. Nie chcę za bardzo się tłuc z tymi elfami tam, bo to jest strata dla nas generalnie, nie? Kurwa, no oni są szybcy, nie? Mam teraz tylko jednego magusa. Ua, ua. Kurde, oni są mocni. Oj, bez drugiego maga będzie ciężko, słuchajcie, to porość będzie bardzo, bardzo ciężko. Trzeba to jeszcze raz rozegrać. Trzeba to będzie raz rozegrać. Spróbujmy, no. To może nie skupiajmy się na tych niziołkach, co? Tylko skupmy się od razu na zbiciu ich, bo to oni nam zadali tutaj największy damage tak naprawdę, nie? Aha, no ale no właśnie co? Niziołek jak mi pierdolnie, za przeproszeniem, to, to, to tutaj mnie poskręca zaraz, nie? Wrzućmy sobie w takim razie niebiańską zbroję. Dobra, spoko, aż tutaj mi F P S-y spadły na chwilkę. Daj grupowe błogosławieństwo. Trucizna, dobra, spoko. Mm, chodź do przodu.
Wlatuj tam. Dobra, okej, to było niezłe. Zbijaj mi go do końca w takim razie. Dobra, no ty dostajesz mocno na pysio i to nie jest dla mnie absolutnie korzystne. Lysander, ładuj w niego. Dobra, to jest git, to też jest git. Okej, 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 wbijaj tutaj. Teraz liczę na, właśnie, na ciebie. Pięknie, za sto osiemdziesiąt, fajnie. Mam coś takiego jak grupowe... Mm, jest, grupowe uzdrowienie, pewnie, że tak, to się przyda. Ale sieknął, sukin syn, nie? Ładuj tam. Kurwa, nie w dół. Dostał mocną strzałę od, od tych niziołków, nie? I to jest właśnie ten problem. Ej, dobra, dobra, dobra. Bij tutaj. Bijaj tutaj. No i ładuj. No i właśnie, straciliśmy anioła. No ale z drugiej strony mamy cały czas resztę naszych jednostek, nie? Nazwijmy to. Kompania. No są tutaj bardzo trudne walki. Nefarem, na tobie już teraz nie zapisuję, bo, bo to może się okazać dla nas bardzo, bardzo tragiczne w skutkach, jeśli ja to zapiszę na tobie. Ojej, ilu was tu jest. Dobra, na szczęście Lysander troszeczkę daje radę z absorbowaniem tych obrażeń. Dobra, nieźle. Zwejtuj. Siekaj w nią w takim razie dalej. W niego, w nią. Whatever. Grupowe błogosławieństwo teraz. Dobra, gówno mi robisz. To to jest bardzo, bardzo git w sumie. Zdefuj to. Ściągaj go. Sztos. Ładuj. I w gruncie rzeczy po prostu już ładuj w nich. To nie powinno być dla nas już jakiegoś dużego problemu. Lysandera tylko zaraz trzeba będzie tutaj uleczyć i też będzie git, nie? Dobra, już jeden padł. Wejcik. Eee, ulecz mi Lysanderka, zasklepienie rany, koszt trzy, pięknie, fantastycznie. No dobra, ty się tutaj zesrasz na ryj, kolego. Ładuj w ryj. Fajnie. Eee, Wejcik. Pozbądź się jej. Go, jego, whatever. <laughs> No i siekaj. Dwa strzały ponieś. Paść, nie padłeś, okej. Dalej nie padłeś, okej, teraz już padłeś, więc fantastycznie. E, no ale okej, no. Jest, jest grubo. Ta walka z tymi magami była, kurde, totalnie, totalnie przegięta, nie? To jest pewien problem w tym wszystkim, nie? Więc... No nic, no zobaczymy co dalej, nie? Te wampiry tutaj nie będą łatwe zaś do pobicia, nie? Oddajmy turę, niech nam się mana trochę zregeneruje. Coś tam się jej zregenerowało nawet. Eee, zapiszmy rozgrywkę, byleby tego Nefarema tutaj mi nie nadpisało. No i to jest ciężka walka teraz, nie? Bo oni mają wlot turę?
Prawie że w turę. A wy? Wy też jesteście szybcy, ale nie aż tak na szczęście. Dobra, no skupmy się w takim razie na ostrzale tych wampirów tutaj, nie? Chociaż mogłem, mogłem sobie wziąć potkę przed tym, wiecie? Totalnie mogłem sobie wziąć te mikstury przed tym, no przydałyby się tutaj. E, no dobra, trudno. E, na pewno tak. E, Blessa na, na, najsampierw mi rzuć. Teraz tak, ty mi rzuć, koleżanko, modlitwę. Bo to się nam fest przyda, nie? Dobra, na nich trzeba uważać, bo oni mają atak obszarowy zapewne. Tak klasycznie, heroesowo. Idź się ich pozbywaj tam. Ktoś, jakieś straty będziemy mieć, nie? To jest, to jest pewne, że jakieś straty tutaj będą, no ale okej, nie? No coś musi być. Zbijaj gnoja. Ładuj w tego teraz. Ładuj. Dobrze, nieźle. osiemdziesiąt jeden healtha. Ajajajaj, jak oni łupią. Yy, grupowe uzdrowienie. Super. Teraz ty. Niebiańską zbroję mi daj. No siekaj w niego. Dobra, nieźle. Wbijaj. Nieźle. Trochę strat mamy. Ale wydaje mi się, że to są dość akceptowalne te straty. E, plus, e, plus, plus, plus coś tam jeszcze możemy wskrzesić, nie? osiemdziesiąt sześć dia- tych diabłów, wampirów było, słuchajcie, więc to nie jest naprawdę, nie ma to tamto, nie? To jest jeden do morali, do szczęścia, no nie jest to coś, co mnie jara. Obrona na mistrzowskim to mnie akurat jara, bo to nam da, naprawdę może to nam dać naprawdę, naprawdę sporo. Dawaj tutaj, każdy po dwa i pół koła, doświadczenia, fajnie. Szkoda, że jest tyle z magii ładu, e, jak ja tutaj na nikim magii ładu nie mam, nie? No ale trudno. Czy nie? Czy na jakimś mam? O nie, znowu unicorny. Kompania, kompania, spróbujmy. Ale to na pewno nie będzie znowu proste i przyjemne. Dobra, spróbujmy się w was wbić. Hmm, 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 hmm. Oni są szybcy, trzeba o tym pamiętać, nie? Tutaj od razu niebiańską zbroję zarzucamy. Hmm, tak, w was nie mamy pola. No dobra, to siekaj tam. Za piątkę, za czwórkę, okej, wejcik. Jedna druga, jedna druga, to ładuj tam, za ósemkę, nieźle. Na prostej ładuj, jak najbardziej, ojej. Ale ty mu nic nie zrobiłeś. Przynajmniej tutaj koń padł, nie? Ale totalnie nic mu nie zrobiłeś. Grupowe błogosławieństwo. Tutaj zaraz uzdrowienia polecą, nie? Oj, ale te konie to będą ciężkie do pobicia, słuchajcie. Te konie będą bardzo ciężkie do pobicia, bo jest ich dużo, nie? Kurwa, i wleciał jednak. Liczyłem na to, po cichu liczyłem, że nie wleci jednak w tej turze, ten drugi, no ale trudno. Dobra, ci strzelcy powiedzmy nas, nas aż tak bardzo nie bolą jak właśnie te konie, nie? Dawaj mi e, grupowe uzdrowienie. Super. Ty mi daj modlitwę na wszystkich. Super. Ładuj w niego. Raz, dwa, super. Ładuj. Pół strzałki, jedna druga tylko.
Dobra, okej, dobra, dobra, dobra. Jest mocna absorbacja obrażeń, tylko nie, nie w poeta. Dobrze, dziękuję. Uff, dziękuję, dobij go. Sztos. E, zasklepienie rany, jak najbardziej w niego. Poeta właśnie. No i Lysander może się z tą bić. Dobra, sztos. E, masz tam dostrzał? Masz tam dostrzał, więc ładuj. Gnoja, ładuj w gnoja dalej. osiem obrażeń, spoko. Mm. No ładuj tutaj na prostej. Dobra, boli, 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 ale to jest na, na luzaczku, nie? Na luzaczku, wbijaj tutaj. Dobra, teraz niech nasi bohaterowie troszeczkę przytankują, ty zwejtuj. Eee, a, ściągnij se kontratak. To jest, on tam coś dostał na ryj, nie? Dobra, ładuj tak, to Lysander powinien dostać, a nie dostał Lysander, dobra, trudno. Dostań raz, spoko, na unlocku, dwa. Dobra, dużo, ale to ciebie zaraz będzie... O, jak dostał w ryja, nie? Wejtuj, dobra, teraz to już jest na luzaczku. Eee, zrób mi tutaj grupowe uzdrowienie i będzie wszystko elegancko, nie? Git. No, zbijaj jego. Jego to już na luzaczku tutaj pozbijamy sobie tymi gównami. Nawet jak Lysander jest niedysponowany chwilowo, to i tak jest luzik. Ale aż dziesięć krzyżowców jest bardzo dużo strata. No trudno, jakoś to trzeba było porobić, nie? Czyżby koniec odcinka? Koniec tego scenariusza. Ojej. O ja pierdolę. <clears throat> Przyspieszcie to sobie razy dwa. Idąc na spotkanie z wyrocznią świtu, bardziej chyba spodziewałem się zobaczyć siwowłosą pomarszczoną staruszkę zgarbioną pod ciężarem mistycznej mocy. Okazała się jednak młodą osobą, wiekiem bliższą mnie samemu, a do tego całkiem ponętną i kształtną. Loki truskawkowo-czerwonych włosów opadały jej na plecy, ubrana zaś była w prostą żółtą tunikę spiętą w talii srebrnym łańcuchem. Zamiatała właśnie miotłą niebiesko-złoty fresk na posadzce. Dopiero znacznie później dostrzegłem, że przedstawia on wschodzące słońce. Tak bardzo przykuła moją mą uwagę piękna kobieta. A więc jesteś wyrocznią świtu? Zapytał lord Lysander. U jego boku stał Adamus, zaś Proeto i ja pozostaliśmy kilka kroków za nimi. Tak, to ja. Wyrocznia oparła miotłę o jedną ze smukłych kolumn, a następnie zbliżyła się do mego pana. Spojrzała mu w oczy i uśmiechnęła się. Byłeś bliski zwątpienia, powiedziała. I to nie raz. Wiem. A jednak tu jesteś. Dowodzi to twojej ogromnej odwagi, jeśli nie determinacji. Czego żądasz, lordzie Lysanderze? Wyrocznia ruchem dłoni nakazała nam podążyć za sobą i przeszła na tyły świątyni, gdzie z ogromnego okna rozpościerał się widok aż po horyzont. Nie wiesz? Odparł Lysander. Wiem, ale czy ty jesteś pewien, jakie pytanie chcesz mi zadać? Które z nich, lordzie Lysanderze? Czy chcesz zapytać o przeszłość Sir Wortona, czy może własną? Lysander nie odpowiedział. Wtedy po raz pierwszy dostrzegłem, jak walczy sam ze sobą. Ależ byłem głupcem. Przecież wyrocznia mogła wyjawić mu miejsce pobytu jego rodzeństwa. Wieloletnie poszukiwania, jakie prowadził mój pan, mogłyby zakończyć się w jednej chwili, gdyby tylko ją o to zapytał. Wtedy jednak nie zdołałby Nie zdobyłby informacji potrzebnych do zdemaskowania Vortona i ocalenia Palaedry. Taki dylemat. To nie było uczciwe. Zanim zdołałem się powstrzymać, wystąpiłem naprzód i wybuchnąłem. Dlaczego nie odpowiesz na oba? Zasłużył na to, przed wszystkie próby. Wyrocznia spojrzała na mnie, lecz nie potrafiłem nic wyczytać z wyrazu jej twarzy. Oblicze Lysandera nie było jednak przyjazne. Miltonie, zarzucił. Zachowuj się. Cofnąłem się, próbując zniknąć w środku, jednak głowa gotował się we mnie gniew przeciw wyroczni. A więc które z pytań, lordzie Lysanderze? Mogę ci powiedzieć, że twoje rodzeństwo nadal żyje, a nawet gdzie przebywa. Lysander znów się zawahał. Mogę też ci pomóc odkryć prawdę o przyszłości Sir Vortona. Wystarczy, że spytasz. Po krótki, krótkiej chwili, która jednak wydawała się trwać całą wieczność, Lysander przełknął ślinę, jakby zbierając się na odwagę i rzekł. Opowiedz mi o przeszłości Sir Vortona. Czy jest Gryphonheartem? Zanim wyrocznia świtu odpowiedziała, zapadła równie bezbrzemienna cisza. Odwróciła się w stronę oka i wbiła na chwilę wzrok w błękitne niebo. W końcu ujęła dłonie Lysandera w swoje i pogładziła niemalże z miłością. Odszukaj wpierw stal, byś krew znaleźć, znaleźć zdołał. Pierwszy z wielu kroków skieruj w, w stronę koła. Dzięki ci, odparł Lysander. Potem zaś skłonił się i ucałował jej dłonie. Ona zaś uśmiechnięta, uśmiechnęła się i powiedziała: Jesteś bardziej związany z Palaedrą niż przypuszczasz, Lysanderze. Życzę ci powodzenia. Gdy tylko posłuchanie dobiegło końca, ruszyliśmy w drogę. Ja poszedłem do drzwi ostatnim, ale zanim zdołałem wyjść, wyrocznia wypowiedziała me imię. Tak? Odparłem z niepokojem. Czyżbym ją rozgniewał, wtrącając się do rozmowy? Jaki masz cel? Spytała. Mów. Jaki masz cel, Giermku Miltonie? Po co istniejesz? Nie miałem pojęcia, co chcę usłyszeć. Rzuciłem więc pierwszą odpowiedź, jaka przyszła mi na myśl. By służyć memu panu, Lysanderowi. Czyżby? Odrzekła z powątpiewaniem, jak gdyby wiedziała coś, o czym nie miałem pojęcia. Wyrocznia świtu ujęła znów modlitwę, miotłę w dłonie. W mojej głowie powstało zaś jeszcze większe zamieszanie niż przed spotkaniem. No i bam, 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 bam! Koniec.
Ten świat jest prze...
To już jutro! Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć!